Cały czas mi towarzyszy to, co się dzieje za naszą granicą. Myślę o naszych sąsiadach, ale myślę też o tym, jak bardzo ten film koresponduje z tym, co się teraz dzieje. Bardzo bym życzyła nam wszystkim, żeby ten film nie był tak aktualny dzisiaj. Chciałabym zasiąść dzisiaj w kinie, myśląc o tym, że jakby szukając innych analogii, ale ten film jest bardzo aktualny. Oczywiście mówię o wydarzeniach w Ukrainie, ale również mówię o tym, co się dzieje u nas w kraju, o cenzurze, o umniejszaniu osobom, które <laughs> nie wpisują się w czyjeś wyobrażenie, o umniejszaniu osobom, które są w mniejszościach. Ja na to nie mam zgody i ten jakby udział w tym filmie również jest swojego rodzaju protestem.
Bardzo jesteś aktywna, jeśli chodzi o wspieranie tego, co się dzieje za naszą wschodnią granicą. Bardzo cię to dotknęło, tak jak wspomniałaś. Jak innych młodych ludzi warto zachęcić, jak ty byś zachęciła do tego, że warto pomagać, warto wspierać w tym bardzo trudnym czasie. Dlaczego?
Myślę, że to nie potrzebuje dodatkowej motywacji. Myślę, że wystarczy spojrzeć na drugiego człowieka, który został z dnia na dzień pozbawiony swojego domu. Jest to, myślę, niewiarygodne. I dopiero co realizowałam projekt razem z Ukrainą, którego to wydarzenia byłam pomysłodawczynią i przy okazji rozmawiałam z masą wspaniałych osób z Ukrainy, które pojawiły się w naszym kraju przez ostatnie 3 tygodnie. I myślę, że nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić tego, co oni czują. Nie da się tego przełożyć w żaden sposób. Jedyne, co możemy zrobić, to ich wspierać, pokazywać, że jesteśmy zjednoczeni i że będziemy stać za nimi murem, dopóki będzie trzeba. I wszystkich bardzo <laughs> zachęcam i szczerze mówiąc, jeżeli miałabym taki apel wystosować, to po prostu proszę, żebyśmy nie ustawali w tej walce i cały czas okazywali swoją solidarność.